Stworzymy teraz taki fotomontaż. Na początek otwieramy pierwszy dokument z gruszką. Po czym tworzymy nową warstwę. Następnie ustawiamy kolor narzędzia według przykładu. Teraz wybieram edycja, wypełnij kolorem narzędzia. Po czym za pomocą kontroli J powielam warstwę z gruszką. I ustawiam ją na górze naszych warstw. Następnie obrazek, dopasuj, usuń kolor. Teraz zmieniam tryb mieszania górnej warstwy na ostre światło. Następnie otwieram drugie zdjęcie z twarzą. Za pomocą narzędzia lasso zaznaczam oczy i kopiuję je kontrol C. Teraz wklejam je kontrol V na warstwę z gruszką. Dodaję maskę warstwy na warstwie z oczami. Teraz pędzlem z kryciem czterdzieści procent poprawiam kontury oczów. Otwieram trzecie zdjęcie z językiem. Zaznaczam go lassem, kopiuję kontrol C. Po czym wklejam kontrol V na warstwę z gruszką. Narzędziem przesunięcie przesuwam w odpowiednie miejsce. Ponownie dodaję maskę warstwy na tej warstwie. Po czym pędzlem tworzę płynne przejście pomiędzy językiem a gruszką.
Teraz dodaję nową warstwę korekcyjną barwa nasycenie z zaznaczeniem opcji koloruj. I ustawiam kolory według przykładu. Następnie pędzlem z kryciem sto procent odsłaniam języki oczy.